I miss your touch.
Kultura upadła, definiuje nas forma. Piszę to na kartkach i wyłączam iPhone'a. Nie dajmy sobie zabrać. Nie dajmy sobie zabrać i się schować. Yeah, nie dajmy sobie zabrać wspomnień. Będziemy żyli, póki będą żyły one. Ale na ten moment mają swoją agonię, a więc kładę to na papier i je chronię. Potem skrupulatnie robię to przy mikrofonie. Ja, to jest ważne, ziomek. To jest ważne. O, to jest ważne. O, to jest ważne, znowu się martwię. Znowu za dużo myślę, znowu jest strasznie. Znowu nie zasnę. Kurwa, znowu nie zasnę. To w sumie chore, że jestem gnojem, a zadręczam się, jakbym był jedną nogą w grobie. Ja. To w sumie chore. O. To w sumie chore, że znowu się boję, gdy usiądzie obok mnie drugi człowiek. Yo. O, to w sumie chore. Ten pojebany świat jest chory. O, wszyscy jesteśmy chorzy. Kurwa, tutaj nikt nie jest zdrowy. O, tutaj nikt nie jest zdrowy. A lekarstwo nie nadchodzi.
Stare tagi kiedyś znikną pod nową elewacją. Wrócę na tarczy lub starczą. Stare obietnice dzisiaj mijają się z prawdą. Noc, rap, samochód, miasto, gram w to. Sztuka dla sztuki, a nie za sztuką sztuka. A nic nie palę, nic nie wrzucam już. Zrób kilka kroków w moich butach. Chcę poczuć pod stopami twardy grunt. Albo nie, znów się w swojej głowie zamknę. Namaluję obraz albo zapiszę na kartce tekst, życie to test, co ci poprzepala styki. Rzeczywistość mi funduje zimny prysznic co dzień. Kiedyś go znałem, dzisiaj na mnie po drodze. I nie wiem już od tak dawna stąpam po cienkim lodzie. Mam to w sobie, mam to w sobie. Skurwysynu, mam to w sobie. Penny.